Jestem w Mławie na Starym Rynku i teraz z pomocą nawigacji
Skręć w prawo.
noga. Z pomocą nawigacji Google Maps z tego, z tegoż właśnie Starego Rynku jadę,
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie pierwszy zjazd.
jadę w kierunku, czy też jadę do dworca P K S w Mławie.
Za pięćset metrów na rondzie trzeci zjazd.
Sporo tutaj rond, jeżeli chodzi o, o to miasto. Więc to myślę, że dla osób, które tutaj zdają egzamin na, na prawo jazdy, może być na pewno spore ułatwienie do poruszania się po tutejszych skrzyżowaniach, że wiele tych skrzyżowań to są właśnie skrzyżowania o ruchu okrężnym.
Za pięćset metrów na rondzie pierwszy zjazd.
I za chwilę kolejne rondo. Tutaj bardzo fajna, szeroka droga. Niewyznaczone pasy ruchu, nawet ten środek nie jest tutaj wyznaczony. Dopiero w zasadzie przy dojeździe do skrzyżowania mamy wyznaczony środek, więc nie musimy się tutaj na tego typu drodze y, trzymać gdzieś tam prawego krawężnika. Tylko jedziemy sobie wygodnie, dosyć y, szeroko od tej, y, od tej, od tej prawej y, strony. Tak mi się wydaje, że gdzieś na peryferię żeśmy, żeśmy sobie wyjechali. Bardzo fajna droga tutaj.
Droga wzdłuż linii kolejowej nam tutaj
Za pięćset metrów skręć w prawo.
za pięćset metrów w prawo. Mława Miasto, tutaj jest stacja kolejowa
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
i jest dworzec autobusowy. Oczywiście my na dworzec nie możemy wjechać, więc wjeżdżamy sobie na parking przed zlokalizowanym obok marketem.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.